Takie śliczne poranne widoki, tam sobie kaczki pływają, ale pięknie. Oj, słońce jak pięknie wschodzi. Dzień dobry, hej.
Hej, cześć.
<laughs> Witamy Was z powrotem w Brugii. Jest następny dzień, rano. Z Danielem byliśmy na spacerku po młynach. Bardzo ładnie tutaj obrzeża Brugii wyglądają. A teraz idziemy sobie na Belfort, na wieżę widokową. A jak pięknie dzwony zaczęły bić. No już nie możemy się doczekać. Jakie słońce dzisiaj rano w ogóle jest genialne, jest ciepło, jest, znaczy ciepło, no jest zimno, ale słońce pięknie grzeje. Idziemy sobie na wieżę widokową.
Wdrapaliśmy się na wieżę widokową. Tutaj jest dzwonnica na górze. Ale jaki cudowny widok na Brugię. O, tu bazylika po lewej. Przepięknie, jest tak piękny dzień. Cudownie. Tak przepięknie widać miasto. Prześlicznie. Przepraszam, bazylika to jest tutaj, koło Urzędu Miasta. I tam tutaj jakiś kościół, któryś z wielu tutaj. Łatwo się pomylić. Ale jest przepięknie i dzień jest wspaniały, jest naprawdę przepięknie. Tutaj też część miasteczka, tutaj Grote Markt. No niestety nic więcej nie widać, ponieważ to jest okratowane. <laughs> Ja się tutaj wpasowałam w dziurki. Ale przepięknie, naprawdę te budynki, dachówki, fasady, wszystko jest cudowne, naprawdę cudowne.
To jest pokój perkusyjny. Taki wielki. Wchodziliśmy, no to teraz pora zejść. Tak dość wąsko tutaj. Trochę ciężko się minąć, jak ktoś idzie z drugiej strony. No ale daję radę. Można się przytrzymać zawsze. Byliśmy, wspięliśmy się. Wejście na tą wieżę ma 366 schodów. Ona jest wysoka na 83 metry. Teraz zbliża się już pełna godzina, więc on zaczyna chyba troszkę powoli grać, ale naprawdę piękne, piękne widoki są w środku, wspinanie się jest super, chociaż troszkę wąskie te schody oczywiście, jak w takich wieżach. A w ogóle wieża też ma 800 lat, tak więc jest no mega stara, warto, naprawdę warto. Nam się bardzo podobało. Daniel tutaj wyhaczył wystawę obrazów. Boże, jakie piękne kolory. Ojej. Ten jest wspaniały. Jak pięknie wygląda. Tutaj cała ta... O, tam jakiś kot. O, o, tutaj jak pięknie. Wow. Ojej. To jest wystawa takich, czytaliśmy przed wejściem, takich różnych artystów, także to nie jest jakiejś jednej osoby, ale mega. Wow. Idziemy sobie teraz z Danielem do Bazyliki Świętej Krwi zobaczyć relikwię, która jest prawdopodobnie krwią Jezusa Chrystusa. No wiadomo, to jest takie prawdopodobne, ale właśnie jest to taki jeden z ciekawszych, myślę, tutaj punktów, no i warto zajść, zobaczyć też samą bazylikę. Tak więc idziemy zobaczyć. O, malutka jest ta bazylika w środku, ale jaka śliczna. To jest to prawda jakiś remont tam, ale jest bardzo ładna, sufit jest piękny i witraże są bardzo piękne. Tutaj nad wejściem śliczna jest. Zobaczcie, jaka przepiękna ambona. Ona jest w kształcie takiego jakby globusa przykrytego, nie wiem, jakimś materiałem, ale wygląda niesamowicie.
I ten daszek u góry, no pięknie to wygląda. W tym miejscu ponoć znajduje się właśnie relikwia z krwią Chrystusa. Tutaj za tym tabernakulum. W tej skrytce. Piękny ołtarz. Sam w sobie też jest piękny. Tutaj aniołki, te złote świeczniki. Tam baranek się właśnie znajduje. O, tu przybliżę. Tutaj baranek i tutaj właśnie znajduje się ta krew Chrystusa. O, a tak wygląda całość. Jeszcze taka tutaj droga krzyżowa. Wow. Wspaniała. No i oczywiście piękne organy. Tutaj jest wejście jakby co. No i ławeczki. Piękne organy, śliczne są. Tak dzwony leciutko biją, nie? Z tego kościoła. Przyszliśmy z Danielem do kościoła Najświętszej Marii Panny tutaj w Brugii. Zobaczcie, jakie piękne organy. Tutaj krzesełka, ołtarz. No i zaraz wejdziemy sobie też do muzeum, ponieważ to jest takie niewielkie muzeum z dziełem Madonna z Dzieciątkiem Michała Archanioła. Jest to rzeźba, tak więc zaraz sobie zobaczymy. Konfesjonały w kościele. Wow. Jakie rzeźby imponujące tutaj. Grobowce z czasów średniowiecznych, gdzie były malowane w środku. Rzeźba Michała Archanioła, Madonna z Brugi. Tutaj po środku samym ta rzeźba.
Jak pięknie przedstawione szczegóły tej rzeźby. Tutaj całe to prezbiterium jest pokazane, usytuowanie tej figurki. Tutaj w ogóle ile ta figurka ma. Tutaj pokazany jest materiał dokładnie, z jakiego ona jest zrobiona. A tutaj cała wysokość tego prezbiterium, nie wiem w sumie jak to nazwać, tej nawy, więc bardzo ciekawe. No i tutaj z tyłu właśnie cała ta nawa, powiedzmy. Pięknie to wygląda, bardzo ładnie, bardzo mi się podoba to połączenie tego brązu i tej bieli. Naprawdę przepięknie to wygląda. A tutaj znajdują się grobowce księcia Burgundii, to jest on, a tam dalej jest grobowiec jego córki. Zobaczcie, takie z brązu. Bardzo ładnie to wygląda. A z tyłu tak. Mównica z drewna. Jakie detale piękne. Taka spektakularna, ładna. Mównica z drugiej strony. To ładnie wygląda bardzo. No i tutaj takie wnętrze kościoła. Tutaj właśnie mamy krzesełka a la ławeczki. No i tam jest ołtarz. Bardzo ładnie to wygląda. No i oczywiście tutaj organy. Organy. Przepiękny kościół, naprawdę cudny.
No co tam, Dorotka, co będziemy tu jedli?
Gofry.
Gofry, o. Jakiego sobie zamówiłeś gofra?
No jeszcze nie zamówiłem, jeszcze pan do nas nie przyszedł, ale chcę tego z borówkami ciepłymi.
O, z borówkami ciepłymi.
Tak, z ciepłymi borówkami i brukselskiego gofru.
O, ciekawe.
Niam, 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 bo jest fajne, takie chrupiące zawsze.
Dorotka?
No co? Wafelek brukselski, ciepłe borówki i bita śmietana, niam, niam.
Zdjęcie musi być.
No, a jak? Oczywiście, że tak. Och, nie mogę się doczekać tych ciepłych boróweczek.
O la la, ale chrupiący. Chyba sobie poleję po prostu tymi borówkami, nie? Ale pyszny. Ale chrupiący. O, zobacz, jakie są czekoladki. Trufle z likierem, teaser. O te orange slices chciałeś, nie?
Mhm.
No, hej Dorotka. Co my tu mamy?
Fryteczki.
Ale jakie specjalne frytki?
Tradycjonalne fryteczki z cebulką, majonezem i tutaj z jakimś mięskiem. Masz z prażoną cebulką, szczypiorkiem i też z jakimś mięskiem. Nie pamiętam już jakim, no.
Aha.
Ale fajnie wyglądają, super, no i piwko.
Do tego piwko mamy?
Tak, i brukselskie piwko.
Super. Pięknie.
Ja nie wiem, czy palcami, czy nożem, a spróbuję z palcami. Uch, jakie dobre fryteczki tutaj mają. Nie? Pyszne. Niam, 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 bardzo dobre.
Tak, bardzo dobre, pyszne,
Uuu.